Zaczynamy kolejne spotkanie z wprowadzeniem do komentarza Sulam. Spotkanie dwudzieste z tym tematem. Zaczynamy kolejny punkt, punkt sześćdziesiąty szósty i kolejny taki podrozdział zatytułowany Trzy czynniki powstania niższego parcufa. Można też powiedzieć trzy warunki, które towarzyszą powstaniu, albo bardziej prawidłowo narodzeniu się niższego parcufa, bo mówimy tutaj o poziomie żywym, o poziomie duchowym. To jest życie na bardzo wysokim poziomie i ono się rodzi. I są takie trzy warunki, trzy czynniki. I mówi nam Baal HaSulam, trzy faktory potrzebne są dlatego, żeby odbył się ziwug rodzący niższy parcuf. Trzy warunki muszą być. Tak jak w naszym świecie. Jak człowiek się rodzi, jest jeszcze mały, to nie może odbyć ziwuga i urodzić dziecka, czy spłodzić dziecka. Musi spełnić pewne warunki. Tak samo jest w duchowym. Musi być gotowy do tego. Czynnik pierwszy jest to masach, jednoczący się z wyższym światłem w ziwugu de A K A, czyli w połączeniu, w połączeniu wynikającym z przeciwdziałania. Wiemy, jaka jest zasada działania masachu. Ona jest taka właśnie. To jest połączenie wynikające ze sprzeciwienia się. Światło przychodzi i ja mówię nie, nie przyjmę tego światła, ja nie chcę napełnić swojego naczynia. I teraz przypomnijcie sobie, co mówiłem tuż przed rozpoczęciem tej lekcji. Nie, ja nie chcę go dla siebie. Masach to jest coś takiego, że ja chcę to światło, ja mam naczynie, ale ja chcę przyjąć je dla ciebie, dlatego że ty mi dajesz. Ja chcę to przyjąć dla wyższego poziomu, dlatego że ty pragniesz dawać. I ja się chcę przyłączyć do ciebie, być takim jak ty i tylko na tej zasadzie ja chcę przyjąć światło. To dotyczy absolutnie wszystkiego. Nawet takiego prostego przykładu, jaki podawałem wam niedawno z jedzeniem.
Robię sobie kanapkę, siadam, ale nie, że ją od razu pochłaniam bez żadnego zastanowienia, tylko chwila zastanowienia. Ja to zjadam po to, żeby podtrzymać istnienie ciała, ponieważ w nim istnieje dusza, która pragnie połączenia ze Stwórcą. Ja pragnę tego dlatego, że Ty tego pragniesz. Ja po to jem tą kanapkę, ja ją jem dla Ciebie. I w tym momencie my otrzymujemy, ale już poprzez masach. To jest taki prosty, materialny przykład, na którym możemy sobie ćwiczyć. A tutaj mówimy oczywiście o masachu na światło duchowe. To jest inny zupełnie poziom, ale struktura jest podobna. Tak więc pierwszym czynnikiem jest taki masach. I on podnosi światło powracające i ubierające wyższe światło, bowiem w jakiej mierze powracające światło ubiera wyższe światło, taki jest poziom niższego. I jak napisano we wprowadzeniu do Mądrości Kabały, punkt dwudziesty pierwszy, przeczytaj to. Mamy to w naszych materiałach. Czyli na miarę tego, jakie jest to moje pragnienie upodobnienia się do Stwórcy, jakie mocne, no to dzięki temu pragnieniu dopiero światło Stwórcy się wtedy ubiera w nie i przychodzi i dzięki temu może się porodzić niższy poziom. I jego wielkość jest uzależniona właśnie od wielkości tego Or Chozer. I takim sposobem po tym, jak Masach spowodował pojawienie się wszystkich parcufim i stopni znajdujących się w świecie Nekudim, one nie mogły wytrwać i rozbiły się i one zakończyły istnienie. Widzisz, tam Masach był, ale on przyciągnął światło, naczynia się rozbiły, nie były gotowe. Również mówiłem przed chwilą o tym. One przyciągnęły je dla siebie, napełniły siebie i nastąpiło rozbicie. One nie potrafiły przyciągnąć, żeby dać. I Masach oczyścił się od wszystkich pięciu stopni Awiut znajdujących się w nim i powrócił do Rosz Parcufa Sag, jak napisano w nauce o dziesięciu sfirot, część ósma, jeszcze do tego nie doszliśmy, punkty drugi i czwarty. Przeczytaj to. Tam będziemy się uczyć o Nekudim. Na razie uczymy się w piątej części o Mate Velomate, ale tutaj już zobaczycie niedługo właśnie pewne duchowe przyczyny tego, co się później dzieje w świecie Nekudim i dlatego tutaj też dużo się dowiemy. Na następnych lekcjach to już tutaj mogę wam podkreślić i zaciekawić was tym, że na następnych lekcjach, może jeszcze nie na tej, ale na jeszcze następnych, będzie bardzo dużo niezmiernie głębokich rzeczy. I bardzo dużo tam jest zrozumienia.
Tak więc weszło to światło do tych Nekudim, do świata Nekudim. One się rozbiły. No światło oczywiście nastąpiło wzniesienie tego Masachu do Rosz Parcufa Sak, bo to było w Parcufie Sak, jak wiemy, w Parcufie Biny. Przy czym wszystkie stopnie, które pojawiły się w świecie Nekudim, one pozostawiły swoje reszimot w Masachu i dlatego kiedy Masach przyłączył się do Ziwuga odbywającego się w Rosz Parcufa Sag, ten proces jest wszędzie taki sam, uczymy się o nim w wielu miejscach. Następuje wyczyszczenie, usubtelnienie, wzniesienie się Masachu do głowy i tam przychodzi światło i to światło przychodzi na Reshimo, które pozostają po tych poziomach, poprzez które wznosił się Masach. Tak więc w nim ponownie pojawiły się jego poprzednie Reshimot, te, które były, bo one się wtedy budzą, jak wiemy, kiedy światło przychodzi. I na początku Masach objawił najwyższy ze znajdujących się u niego stopni, a mianowicie Reshimo Parcufa Keter, nazywającego się Parcufem Atik świata Acilut, czyli Awiut Pchiny Dalet. Po prostu ona jest najsilniejsza. Ten Masach ma w sobie Reshimo ze wszystkich poziomów, ale Reshimo z tego poziomu jest najsilniejsze i ono tam pierwsze się objawiło, ono pierwsze się obudziło tam, bo ono jest najbardziej pragnącym. Wystarczy zaledwie niewielka iskierka światła i takie pragnienie już się budzi. A inne, a pozostałe Reshimot, które pozostały w Masachu przy rodzeniu się parcufa Atik, wyszły na miejsce tego parcufa. A po tym, jak całkowicie uformował się parcuf Atik, w nim odbył się znowu Ziwug de A K A odpowiadający najwyższemu stopniowi z tych, które pozostały w Masachu, znajdujących się w nim, czyli Pchinie Gimel. Czyli tutaj budzi się następny, prawda? To są, to są bardzo logiczne procesy. Masach się wznosi ze wszystkimi poziomami Awijut. Pierwszy poziom Awijut budzi się czwarty, przychodzi światło, buduje się parcuf Atik. Kiedy parcuf Atik zostaje zbudowany, znowu przychodzi światło na ten Masach i budzi się kolejny poziom Reshimot Gimel. I wyjawił się odpowiadający temu Masachowi poziom Arich Anpin, kolejny parcuf.
No a wiemy, że poziom Gimel, poziom Kelim, Reshimo Gimel przyciąga poziom światła Chochma i dlatego parcuf Arich Anpin tutaj powstaje. A pozostałe Reshimot znajdujące się w Masachu, które jeszcze nie spowodowały Ziwuga de A K A przy rodzeniu się Arich Anpina, one zeszły na miejsce Arich Anpina. Czyli te pozostałe Reshimo znowu jakby opuszczają się w kolejny parcuf. I kiedy już w pełni uformował się parcuf Arich Anpin, w nim ponownie odbywa się ziwug odpowiadający najwyższemu stopniowi z tych, które pozostały w Masachu, czyli Pchinie Bet, czyli kolejne Reshimo się budzi. I wyjawił się w ten sposób poziom Abba Veima. I tak dalej, dokładnie takim samym sposobem, bo przecież wszystkie parcufy pojawiają się dzięki ziwugowi D A K A wyższego światła z Masachem. I on tutaj już sobie dał spokój z wyliczaniem kolejnych. Ale możemy się domyślać, że kiedy Abba Veima formują się w pełni, znowu budzą się kolejne Reshimo, Reshimo poziomu Alef i pojawia się kolejny parcuf na to Reshimo. I potem znowu i w ten sposób pojawia się cały Acilut, wszystkie parcufy Aciluta po kolei. I to wszystko jest na to Reshimo, które pozostało ze wzniesienia się Masachu po wzniesieniu się tego Masachu w świecie Nekudim do Rosz Parcufa Sak. Z tego pojawiają się te parcufy. Czyli pojawia się cały, można powiedzieć, świat naprawy. Świat Acilut. Nowy Ma, tak zwany. W zasadzie to jest nie tylko Ma, bo Ma to jest właściwie prawa strona Aciluta, a lewa to jest już włączenie się Bon. I teraz idziemy dalej. Punkt sześćdziesiąt siódmy. Czynnik drugi. Tak więc był to Masach. On opisał nam bardzo dokładnie, jak działa Masach i w jaki sposób dzięki temu Masachowi powstają kolejne parcufy. To jest jeden czynnik. Drugi polega na tym, że Keter i Chochma każdego niższego przylepiają się do Biny, Tiferet i Malchut wyższego w odniesieniu do niego, w odniesieniu do nich. Dlatego kiedy kończy się formowanie wyższego i on podnosi swoją Binę, Tiferet i Malchut, to razem z nimi na miejsce wyższego podnoszą się także Keter i Chochma niższego. Jak o tym wszystkim dokładnie napisano wyżej w punkcie dwudziestym, przeczytaj to. I przyłączają się do Ziwuga wyższego i takim sposobem każdy niższy nabywa swój poziom od Ziwuga Rosz wyższego. Czyli on nam tutaj powiedział, że każdy wyższy parcuf, kiedy kończy swoje, jakby dopełnia się, kończy swoje powstawanie, czyli co się dzieje? Na początku on powstaje w stanie katnut i następnie on, ten parcuf, pracuje duchowo, można powiedzieć, osiąga swój stan gadlut i w gadlucie wciąga swoje wyłączone podczas stanu katnut kelim Bina Zeir Anpin i Malchut i razem z nimi przyciąga poziom niższego na swój poziom i ten niższy tutaj od Ziwuga otrzymuje już światło od tego wyższego. Nabywa swój poziom. To jest jeszcze nie wszystko, jak wiemy. To jest drugi czynnik. I punkt sześćdziesiąty ósmy, czynnik trzeci. Polega na tym, że Zeir Anpin podnosi się do parcufa Israel Saba Utfuna i on jednoczy i dopełnia światła prawej i lewej linii parcufa Iszsut. Tu się odbywa właśnie to połączenie tych dwóch linii. Ten man powoduje to połączenie. Tutaj również słuchajcie bardzo uważnie, bo tutaj są głęboko ukryte wskazówki dotyczące duchowej pracy. Nawiązujące do tego, co ja mówiłem przed lekcją. Nawiązujące do tego, że chcesz otrzymać, to musisz dawać. Musisz mieć kogoś, kto od ciebie otrzymuje. I tak jak tutaj widzicie, w Iszsut prawa i lewa linia łączą się dlaczego? Dlatego, że Zeir Anpin się do nich wzniósł. Wzniósł man. I, mówi on dalej, a bez wzniesienia Zeir Anpina, żeby wznieść Main Nukwin, prawa i lewa linie Parcufa Israel Saba Utfuna nie mogłyby świecić. One nie świeciły bez tego. Tak więc wzniesienie Zeir Anpina do Parcufa Israel Saba Utfuna spowodowało pojawienie się trzech linii, prawej, lewej i średniej, przedstawiających sobą Chochmę, Binę i Dat Parcufa Iszsut. Tego się już uczyliśmy, że te trzy linie to jest Chabad. A istnieje takie prawo, że niższy także staje się godnym każdej ilości światła świecącego w wyższym dzięki niemu. I dlatego Zeir Anpin otrzymuje te mochin, Chochmy, Biny i Dat od Parcufa Israel Saba Utfuna.
I w tym jest sens słów. Trzy pojawiły się z jednego, jeden przebywa w trzech. Czyli te trzy linie Chabad pojawiły się z Zeir Anpina i on również przebywa w trzech, on otrzymuje je. Jak napisano w księdze Zohar, w Bereshit, tom pierwszy. A także, jak o tym wszystkim dokładnie napisano wyżej w punkcie pięćdziesiątym drugim, przeczytaj to. Oto i dane jest wyjaśnienie trzech czynników dotyczących ziwuga rodzącego niższego. I jeszcze jeden punkt, który jest tutaj podsumowującym i wynika z tego, że podstawą ziwuga doprowadzającego do pojawienia się niższego w istocie rzeczy jest ziwug de A K A, czyli ten ziwug, o którym mówiłem, połączenie poprzez przeciwieństwo, albo inaczej uderzeniowe połączenie, to się nazywa dosłownie, ziwug de A K A, połączenie poprzez uderzenie, masachu wyższemu światłu, czyli masach przeciwdziała, następuje uderzenie z wyższym światłem, jak już było mówione. Bo przecież właśnie od niego zależy, jaka wysokość będzie u niższego, jak wiadomo. Jednak niezbędnym jest przebudzać Main Nukwin niższego, czyli man, i takie przebudzenie w istocie rzeczy doprowadza do tego, że Keter i Chochma niższego przylepiają się do Biny, Tiferet i Malchut wyższego. Trzeba pobudzać tego niższego do man. Dlatego i to, jedno i drugie, jest potrzebne dla pojawienia się niższego parcufa. Czyli widzicie, i masach jest potrzebny, i jest potrzebny man od niższego. A co dotyczy Zeir Anpina, to jest jeszcze dopełniająca okoliczność, bo przecież jego masach nie przyciąga naczyń trzech pierwszych sfirot, będąc masachem Pchiny Alef. I z powodu tego wyższy nie może dać jemu mochin od ziwuga masachu z wyższym światłem. I skutkiem tego niezbędnym jest działanie trzeciego faktora, wspomnianego wyżej, żeby dzięki niemu on otrzymał mochin od wyższego w odniesieniu do niego. Zgodnie z sensem napisanego trzy pojawiły się z jednego, jeden przebywa w trzech i o tym już było mówione. I tutaj kończy się ten temat, ten podrozdział.
I tutaj również mieliśmy bardzo dużo wskazówek. Wszędzie, we wszystkich źródłach są wskazówki, dlatego że we wszystkich źródłach jest mowa o duchowej pracy wewnętrznej człowieka, o niczym innym. Przy okazji niejako poznajemy funkcjonowanie świata, bo on dokładnie tak samo funkcjonuje, jak te parcufy. Ale to wszystko dotyczy człowieka, wnętrza człowieka. Kabała zajmuje się duszą człowieka i niczym innym. I do duszy człowieka przemawia. I tutaj mieliście również pewne potwierdzenie tego, co ja mówiłem o dawaniu. Zawsze poziom duchowy, każdy poziom duchowy składa się z trzech części. Jest to jak gdyby środkowa część tego poziomu, to jest ten główny poziom duchowy, o którym mówimy. I ta środkowa część musi się włączać w wyższy poziom, czyli musi być włączenie wyższego poziomu w dany poziom duchowy i również jednocześnie musi się włączać w niższy poziom, czyli musi być włączenie niższego poziomu. I wtedy mamy trzy poziomy, które stwarzają pełny parcuf. Jeżeli nie ma któregoś z tych poziomów, parcuf nigdy nie będzie pełny. I to trzeba zrozumieć. I sprowadzając to do najbardziej prostych porad dotyczących duchowej pracy, na jakimkolwiek by to nie było poziomie, można to określić tak, że jeżeli chcesz być duchowym parcufem, stworzyć w sobie duchowy parcuf, osiągnąć duchowy poziom, to musisz przyłączyć się jako niższy do wyższego i jednocześnie musisz przyłączyć do siebie niższy poziom. Czyli musisz mieć swoje własne pragnienia, które są jakby na środku. Musisz te swoje własne pragnienia podpiąć pod pragnienia wyższego, czyli pragnienia oddawania, które on ma. A wtedy dzięki temu, że masz te pragnienia oddawania, możesz dawać niższemu i tutaj również potrzebny ci jest wtedy ten niższy poziom, żeby mieć komu dać. Cała struktura wszechświata jest tak zbudowana. I jeżeli się ktoś nie włącza w tą strukturę, nigdy nie osiągnie poziomu duchowego. I dlatego jeżeli ktoś ma okazję, to starajcie się dawać. Chcecie zdobyć wiedzę, pragnijcie tą wiedzę dać komuś. Chcecie światło, pragnijcie przeciągnąć je na kogoś. Również od tego nasza grupa tutaj jest. To jest jej główny cel i zadanie.